I to najlepiej widać, jak składamy meble z Ikei.
Mhm. Mhm.
Są takie typy, pewnie takie jak ty, które jeżeli miałyby otworzyć instrukcję, no szafa, co za filozofia, nie?
Co jadą bez instrukcji. No, proste. <laughs> Sama im mogę instrukcję napisać.
Szafa, drzwi z przodu, brak drzwi z tyłu. Dokładnie. Jak coś nie będzie działać, to zajrzy się do instrukcji. I są takie typy, które jak składają najprostszą rzecz z Ikei, pierwsze co otwierają instrukcję, patrzą, czy mają wszystkie śrubeczki, układają sobie, sprawdzają, jakie narzędzia będą potrzebne i dopiero jak przygotują front robót, dopiero wtedy mogą ruszyć do pracy. No i teraz, który jest lepszy?
Tak jest.
Są po prostu, mamy różne style podejmowania decyzji i działania. I drugi podział, czyli, czyli to jest ten pierwszy prawo-lewo, to jest szybkie, wolne. Drugi to jest, gdzie jest ośrodek decyzyjny.
Mhm.
Górne to są te typy, które podejmują decyzje na podstawie myślenia.
Mhm.
Jeżeli zapytasz takie skrajne typy, które plasują się w górnych częściach diskowego wykresu, no to na przykład jak się czujesz, mogą ci powiedzieć, no myślę, że dobrze. I to już jest jeden z takich indykatorów, na które zwracamy uwagę. Jeżeli mamy takie właśnie odpowiedzi, to to może już nam świadczyć o tym, że mamy jakiś styl bardziej preferowany. Dolne to są te typy, które mają lepiej, roz, lepiej rozwinięty tak zwany rozproszony układ nerwowy.
Mhm.
W okolicach serca, brzucha, żołądka mamy bardzo złożony układ nerwowy, który jakby złożyć razem, no to powstałby drugi mózg, trochę mniejszy, ale równie sprawny. I to mniej fachowo nazywamy to kobiecą intuicją, no faceci też to mają.
Czyli ugruntowane doświadczenie.
Czyli ugruntowane doświadczenie i też przetwarzanie, które jest pozaświadome informacji, które do nas docierają.